Cześć, witajcie, tu Grzesiek Szybieniecki, to kolejny odcinek na kanale Basket w Liczbach. Kolejny z serii Zostawić czy Odpuścić, tym razem twarde pierniki Toruń. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to gorąco Cię do tego zachęcam. Ponad czterdzieści procent naszych oglądających nie subskrybuje tego kanału. Koniecznie musimy to zmienić. Dobrze wiecie, o co chodzi w tej serii, więc od razu przejdę do rzeczy. Tożsamość zespołu z Torunia na, po, na przestrzeni ostatnich lat to raczej jest taka tożsamość drużyny walczącej, drużyny, która nigdy nie odpuszcza, drużyny, która ofensywnie ma swoje żądła. Trener Srdjan Subotić tak budował swoje drużyny, że tam na obwodzie zawsze byli gracze, którzy są w stanie no, zdobyć dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści punktów, są w stanie indywidualnie pociągnąć swój zespół. To nie były szerokie drużyny, to nie były, nie wiem, napakowane talentem i ludźmi składy, ale to były składy, które z każdym kolejnym miesiącem coraz lepiej się rozumiały, coraz lepiej funkcjonowały i mogły straszyć absolutnie wszystkich w lidze. I to, że zostaje w tym klubie Srdjan Subotić, to jest naprawdę znakomita decyzja klubu z Torunia. Jeśli postawilibyśmy takie pytanie, czy zostawić Suboticia, czy go odpuścić, to oczywiście powiedziałbym, że zostawić i w tę decyzję mogę chwalić tylko i wyłącznie. Bardzo dobrze się stało, że już w trakcie sezonu Srdjan Subotić dostał ofertę na, na kolejny sezon, na to, żeby pracować dalej z, tym, z tą drużyną, bo naprawdę wypadło to bardzo dobrze. Srdjan Subotić no, po prostu jest trenerem, którego warto inwestować, którego warto trzymać w Toruniu i z którym warto zbudować kolejne składy, bo widać, że to jest szkoleniowiec, który potrafi optymalizować talent z każdego poszczególnego zawodnika. Wystarczy sobie przypomnieć, jak wyglądał na początku poprzedniego sezonu Malik Abu, a jak wyglądał potem, to znaczy jak jakby tego, jego talent rozbłysł, jak okazało się, że jest w stanie być przydatnym zawodnikiem dla drużyny, mimo że na początku można było się zastanawiać, czy czasem to nie jest gracz, którego trzeba wymienić, więc tak, Srdjan Subotić powinien zostać i bardzo dobrze się stało, że w Toruniu zostaje. Abdul Malik Abu, bo tak brzmi jego pełne imię i nazwisko, gracz z rocznika dziewięćdziesiątego piątego, gracz, który w tym roku skończy trzydzieści lat. Wydaje się po stylu gry, po, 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 po jego charakterystyce, że to jest gracz troszeczkę młodszy, to znaczy jest bardzo atletyczny, z wielką wściekłością atakuje obręcz i można by było powiedzieć, że to jest taki gość, który, nie wiem, ma dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć lat, jeszcze mało w koszykówce widział, jeszcze ten atletyzm no, procentuje, a zobaczymy, co będzie dalej.
No właśnie to bazowanie na atletyzmie to jest ten znak zapytania, który trzeba postawić przy Maliku, przy Abdulu Maliku Abu, to znaczy kiedy on się za- zacznie wyczerpywać, kiedy on zacznie się kończyć. No to nie jest zawodnik, który będzie super defensorem, to nie jest zawodnik, który, no nie wiem, nagle ofensywnie będzie robił coś więcej typu gra tyłem do kosza, czy nagle, nie wiem, rzucanie z pół dystansu, czy dystansu, regularne rzucanie z tych miejsc. To zawsze będzie zawodnik do gry w pick and roll, to zawsze będzie zawodnik, który blisko kosza będzie się czuł dobrze. No i teraz pytanie, czy przy tak wąskim składzie, bo znowu twarde pierniki Toruń prawdopodobnie będą musiały zbudować zestaw ośmioosobowy plus gracze, którzy mogą wchodzić w jakieś niewielkie role, czy rzeczywiście środkowy o takim profilu to jest dobry wybór. Jeżeli w, no, tak zakładam, że twarde pierniki pójdą w model, że będą miały trzech podkoszowych, no i Malik Abu trochę w takiej trójce wydaje się być za mało wszechstronny, po prostu. To znaczy ta trójka Gaddefors, Benson, Abu, ona w miarę nieźle funkcjonowała. Natomiast no, gdyby Abu był gościem troszeczkę większym, troszeczkę bardziej defensywnym, to byłoby dla tego Torunia jeszcze lepiej. Dlatego w przypadku Malika Abu, trochę z uwagi na jego wiek, trochę z uwagi na jego charakterystykę, no ja bym tego zawodnika jednak, pomimo tego, że uwielbiam jego wsady, uwielbiam to, z jaką energią on biegał po parkiecie, to jednak bym go odpuszczał. Kolejny gracz to Barrett Benson, gracz z rocznika dziewięćdziesiątego siódmego, zawodnik, który dołączył w trakcie sezonu do Torunia i gracz, który nagle z zawodnika, którego pamiętaliśmy, jak tam z Courtneyem Fortsonem blisko obręczy sobie grał dwójkowo, stał się shooterem, stał się zawodnikiem, który odpala te trójki i widać, że spodobało mu się to, że wartość jego rzutu wynosi trzy, a nie dwa. Stretch pięć, stretch pięć przy takim zawodniku jak chociażby Wiktor Gaddefors jest to naprawdę bardzo cenne. No i twarde pierniki uważam, że powinny się zastanowić nad tym, czy Barretta Bensona czasem nie zostawić, dlatego że mogą takich cech u zawodnika wysokiego, tak wysokiego, dodatkowo środkowego, który ma naprawdę ofensywnie niezłe nawyki, czy po prostu drugiego takiego zawodnika znajdą. W przypadku Bensona o tyle sytuacja jest korzystna, dobra, no że zakotwiczył w Polsce, jakby nie patrzeć, uczy się polskiego, ma partnerkę polską, to znaczy, że no, w, u nas w lidze pewnie chciałby grać i pewnie byłby skłonny na to, by łaskawiej popatrzeć na ofertę z polskiego klubu, więc no, w przypadku Barretta Bensona, jeśli sparować go z centrem, dużym centrem, trochę bardziej o profilu defensywnym, no to uważam, że to miałoby sporo sensu, zwłaszcza że zaczął rzucać za trzy punkty, mógłby schodzić na pozycję numer cztery.
No, ja bym z tej dwójki Abu Benson, wiem, że to może być niepopularna opinia, ale jakoś tego Bensona bym chyba wolał trzymać dalej. Kolejny zawodnik to Bartosz Diduszko, gracz, który skończył karierę i przechodzi do roli mm, asystenta trenera. Gratulujemy pięknej kariery Bartoszowi. Mam nadzieję, że już niedługo uda się właśnie z już teraz asystentem, trzeba będzie się zwracać per trenerze, do Bartosza Diduszko uda się przeprowadzić rozmowę i popytać właśnie o tą tranzycję z dresu sportowego do garnituru, ale to pewnie melodia najbliższych tygodni. Kolejny gracz to Michael Ertel, gracz, którego z powodów finansowych zapewne w Toruniu utrzymać się nie da, ale gdyby była taka możliwość, gdyby pieniądze rosły na drzewie, to Toruń czy przedstawiciele klubu z Torunia powinni bieg, biec pod to drzewo, zrywać ile się da i dać to wszystko Michaelowi Ertelowi, bo była to niewątpliwie gwiazda poprzedniego sezonu, gwiazda Polskiej Ligi Koszykówki. Michael Ertel dał się zapamiętać jako zawodnik, który mieszał, który gotował na koźle, który grał jeden na jeden i trafiał, potrafił zdobywać punkty, był naprawdę w tym wszystkim niesamowity. To jest jeden z najlepiej grających jeden na jeden zawodników, jacy byli w ostatnich latach w Polskiej Lidze Koszykówki i to on robił grę momentami. Taki zastrzyk z ławki, jaki, jakim był Michael Ertel, to było po prostu nieocenione. Natomiast no, zakładam, że tutaj argumenty finansowe to one będą decydowały, czy uda się Michaela Ertela zostawić, czy nie, no bo sama, sama, odpowie- sama odpowiedź na pytanie, czy warto go zostawić pod względem koszykarskim, tak, tak i jeszcze raz tak. Natomiast czy pod względem finansowym warto by było wydać, nie wiem, trzydzieści do czterdziestu procent budżetu klubu, by go zatrzymać, no tutaj już pewnie odpowiedź byłaby inna, więc no generalnie Michaela Ertela zostawić, ale wydaje mi się, że to jest nieosiągalne. Dodam jeszcze, że Michael Ertel to zawodnik z rocznika dziewięćdziesiątego dziewiątego, a więc będzie kończył dopiero dwadzieścia sześć lat. Czy skończył dopiero dwadzieścia sześć lat w tym roku, także to jest gracz, który jeszcze będzie szedł do góry i jeszcze będzie szukał naprawdę fajnych kontraktów pod względem finansowym również, no bo trzeba też na koniec tego wszystkiego patrzeć na to, że zawodnicy podczas kariery sportowej chcą zarobić jak najwięcej. Kolejny gracz to jest jednak zawodnik, który karierę, no, jego kariera będzie wyhamowywała pod względem no, możliwości czy ofert, jakie on jest w stanie dostawać latem, czy oczywiście Wiktor Gaddefors, zawodnik z rocznika dziewięćdziesiątego drugiego, czyli trzydziestotrzylatek, no i gracz, w którym można było się absolutnie zakochać. Zawodnik, który z pozycji numer cztery rozgrywał, który podawał, który swoją boiskową inteligencją imponował w każdym jednym spotkaniu. I myślę, że takiego weterana, ale jednocześnie zawodnika o takich umiejętnościach, o takiej jakości bardzo by chciał dalej mieć w swoim zespole Srdjan Subotić i absolutnie zostawić Wiktora Gadeforsa. I tutaj mam nadzieję, że to się uda, bo przecież Toruń sygnalizował, że jest w rozmowach z Wiktorem Gadeforszem, że być może uda się podpisać troszeczkę dłuższy nawet kontrakt niż na jeden sezon, może na dwa sezony, że to właśnie wokół tego Gadeforsa da się budować D N A tego zespołu na najbliższe lata, no bo przecież to, co się udało wypra- wypracować w poprzednim sezonie, można to duplikować, można to kontynuować, można wokół tej gry z point forwardem dalej budować i Suboticiowi uważam, że naprawdę to pasowało. Także Wiktor Gaddefors powinien zostać i tutaj torunianie powinni złożyć, czy powinni naprawdę dołożyć wszelkich starań, żeby się to udało. Ja oczywiście rozumiem, że nie można też przegiąć, jeśli chodzi o podwyżkę dla Wiktora Gadeforsa, natomiast mm, uważam, że na podwyżkę zasługuje. No i teraz liczę na to, że strony się po prostu dogadają. Kolejnym graczem już był, bo wiemy, że odchodzi z Twardych Pierników Toruń, przenosi się do Dzików Warszawa, był Grzegorz Kamiński, ale to także był zawodnik, który u Suboticia odżył. Zawodnik, który złapał głęboki oddech i zaczął grać najlepiej, jak tylko potrafi. I ta końcówka sezonu w Twardych Piernikach Toruń sprawiła, że naprawdę pozycja Grzegorza Kamińskiego na rynku transferowym mocno się umocniła, więc tak, no chcieli, chciałby na pewno Toruń mieć dalej u siebie Grzegorza Kamińskiego w składzie, ale znów to była kwestia finansowa. To był, to były po prostu za wysokie progi dla Twardych Pierników Toruń. Twarde Pierniki to jest zespół, który jest niestety zakładnikiem sukcesu, no bo zagranie w ćwierćfinale dla drużyny, którą no, wiele osób typowało do tego, że będzie walczyła o utrzymanie. Ja sam na początku sezonu w typowaniu Twarde Pierniki dałem na ostatnim miejscu. Był to skład siedmiu-ośmioosobowy i ciężko było mi uwierzyć, że z takimi zawodnikami, bez jakichś wielkich nazwisk, z rozgrywającym z Ligi Mongolskiej, o którym zaraz powiemy, że uda się wygrać tyle meczów. Jednak udało się, pomógł w tym wszystkim bardzo mocno transfer Grzegorza Kamińskiego w trakcie sezonu, no i gdyby się udało zatrzymać go, to na pewno Toruń by to zrobił. Natomiast no, bycie zakładnikiem tego własnego sukcesu, o czym wspomniałem, to jest kwestia tego, że tak naprawdę wszyscy gracze w tym składzie zasługują na podwyżkę, no ale nie ma z czego wszystkim dać, trzeba wybierać. No i tutaj w przypadku Kamińskiego po prostu się nie udało. No i do końca zostało nam tak naprawdę trzech zawodników, bo skupiam się na tych graczach, którzy naprawdę dużo grali i pełnili ważne role na końcu sezonu w Twardych Piernikach. Divine Miles, zawodnik z rocznika dziewięćdziesiątego szóstego, gracz, który ma metr siedemdziesiąt sześć wzrostu, malutki, ale energiczny, szybki, niesamowicie prędki, absolutnie No, no fantastycznie się go oglądało momentami. Oczywiście było widać pewne braki takie, jeśli chodzi o podejmowanie decyzji, czy taką emocjonalność trochę, że dawał się gdzieś tam czasami ponieść tym emocjom. Natomiast no, pod względem takiego wnoszenia energii na parkiet był naprawdę nieoceniony. I w przypadku Divine'a Milesa uważam, że można by było się zastanowić, czy to nie jest zawodnik, z którym warto dalej kontynuować współpracę, bo jakby nie patrzeć, ściągnięcie jego tutaj było ryzykiem, to znaczy to nie był gracz dobrze znany, to nie był gracz gdzieś w takich warunkach jak Polska Liga Koszykówki obyty, mimo wszystko torunianie zaryzykowali i to ryzyko się opłaciło, więc być może opłaca się zaryzykować jeszcze raz, to znaczy opłaca się dać podwyżkę jakąś Milesowi i zostawić go w składzie. A kto wie, być może ta podwyżka wcale wysoka być nie musi, bo to też jest zawodnik, który w przyszłym roku skończy trzydzieści lat. Gabarytów jest niedużych, no i nie, nie byłbym taki pewien, że pojawią się na jego stole jakieś niesamowite oferty z Europy czy z jakichś innych miejsc na, na świecie. Czy jestem fanem Divine'a Milesa tak na sto procent? Nie, nie jestem. Natomiast czy wyobrażam sobie, że Twarde Pierniki Toruń będą miały problem, żeby ściągnąć do Torunia lepszego zawodnika tego lata niż Divine Miles? Tak, wyobrażam sobie. Dlatego tutaj ta decyzja no, jest naprawdę trudna, bo z jednej strony masz znów niepewność, kogo weźmiesz i czy on się sprawdzi, no chyba że mm, jesteś w stanie ściągnąć tutaj kogoś, kogo bardzo dobrze znasz, a z drugiej strony masz sprawdzonego Milesa ze swoimi mankamentami. No to będzie naprawdę twardy orzech do zgryzienia. Na końcu ja bym chyba Milesa jednak odpuszczał, natomiast pozostawienie go w składzie uważałbym też za dobry wybór. Kolejny gracz to Wojciech Tomaszewski, zawodnik z rocznika dwa tysiące drugiego, dwudziestotrzylatek, gracz, który niestety nie dokończył poprzedniego sezonu, sezonu, który się dopiero co skończył z uwagi na kontuzję, natomiast na rozpoczęcie nowego sezonu ma być zdrowy. No i to jest gracz, który w tym Toruniu zbudował swoją markę, który w dwóch kolejnych zespołach no, wyglądał coraz lepiej, wyglądał jak gracz, który rozumie swoją rolę, który na boisku robi coraz więcej i tak naprawdę no, y, można było przypisać, że jest tutaj rzeczywiście postęp i ten Toruń mu służy i jednocześnie Tomaszewski naprawdę przyczyniał się do tego, że te zespoły były dobre i że chociażby po bronionej stronie boiska nie były totalnie dziurawe, bo przecież z takim personelem, gdzie jest Miles, Heurtel, Benson, Gaddefors nawet, no ciężko jest zbudować jakąś świetną defensywę i ten Wojciech Tomaszewski tutaj naprawdę świetnie pod tym względem to wszystko łatał i, i, i dopełniał. Natomiast w przypadku Wojtka Tomaszewskiego znów będzie to kwestia finansowa, dlatego że on się pokazał naprawdę z dobrej strony w poprzednim sezonie. Idzie do góry, ma dwadzieścia trzy lata, jest coraz lepszy fizycznie, coraz lepszy koszykarsko i przy tej biedzie, no tak to trzeba powiedzieć, na rynku polskich wolnych agentów. On może dostać naprawdę ciekawą ofertę. No i tutaj uważam, że twarde pierniki nie za wszelką cenę powinny się o Wojtka Tomaszewskiego bić, no bo też jest jakaś ograniczona wartość tego, co on tu i teraz jest w stanie dać temu zespołowi. No a twarde pierniki pewnie budżetowo to znów będzie ta dolna ósemka, jeśli chodzi o Polską Ligę Koszykówki, więc trzeba brać zawodników, którzy mogą, którzy będą po prostu wnosili dobrą cenę do jakości, czyli ta, ta, ten wskaźnik cena do jakości będzie naprawdę fajnym, na fajnym poziomie. Tutaj Wojtek Tomaszewski może być stosunkowo zbyt drogim zawodnikiem na rolę, jaką może pełnić w zespole, bo to nie jest kozłujący, to nie jest zawodnik, który będzie grał jeden na jeden, to nie jest jakiś niesamowity gracz w ofensywie, to jest gracz, jakby nie patrzeć, zadaniowy i tak był ustawiany. No i za zadaniowca w zespole, mm, zwłaszcza z dołu tabeli, raczej nikt dużych pieniędzy płacić nie chce, więc no myślę, że tutaj może się o to właśnie wszystko rozbić, natomiast generalnie mm, Torunianie pewnie chcieliby zatrzymać cały skład z poprzedniego sezonu, żeby to dalej funkcjonowało, ewentualnie zrobić ze dwie korekty. No i Wojciech Tomaszewski na pewno by się w ten schemat wpisywał. No i ostatnim zawodnikiem jest Dominik Wilczek, zawodnik z rocznika dziewięćdziesiątego dziewiątego, gracz, który idzie cały czas w górę, co do tego nie mam wątpliwości, zawodnik, który no, swoją pracą po prostu osiąga coraz więcej i już stał się, można powiedzieć, że ekspertem, jeśli chodzi o rzucanie za trzy punkty. Czekam dalej na kolejne postępy Dominika, bo liczę, że to jest gracz, który jeszcze te postępy po prostu wykonać może, że jeszcze może być lepszym obrońcą, że może być jeszcze lepszym zawodnikiem, jeśli chodzi o fizyczność, o grę, także o pomoc właściwie swojemu zespołowi na zbiórkach i także graczem, który jest w stanie zaatakować closeout czy zagrać gdzieś tam jakąś zasłonę na boku. No i uważam, że właśnie dlatego, że wierzę, że Dominik jest w stanie robić postępy, bo co roku tak naprawdę ten postęp u niego można było obserwować z punktu widzenia twardych pierników, ja tego zawodnika zostawiam i bardzo mocno bym chciał go mieć dalej w swoim składzie. Jeśli słyszymy o tym, że Mateusz Szlachetka może wylądować w Toruniu, to ten duet Wilczek-Szlachetka naprawdę może rozwiązać problem no, polskich minut, bo jakby nie patrzeć, nie będzie przepisu o jednym Polaku obowiązkowym na boisku. Natomiast wydaje się, że twarde pierniki nie wejdą w, nie wiem, sześciu obcokrajowców od razu, raczej to będzie pewnie piątka, a nawet jakby była szóstka, to i tak dwóch Polaków na poziomie ekstraklasowym jest potrzebnych. Nie da się grać prawdopodobnie przez cały sezon w mniej niż osiem osób, więc tych dwóch Polaków fajnie by było mieć już w jakiś sposób zaklepanych. Więc Dominik Wilczek to jest pewnie ten Polak, o którego będzie twardym piernikom najłatwiej, bo gdyby Dominik Wilczek jakby miał zgarnąć zainteresowanie z klubów stopu, to pewnie już po poprzednim sezonie takie zainteresowanie by zgarnął. Coś musi być w tym chłopaku takiego, że gdzieś jednak jest trochę omijany. omijany. Być może to jest właśnie ta jego fizyczność, być może to jest jego taki trochę jednak brak atletyzmu, być może to jest jego ciało i, i być może ograniczenie trochę do tej roli strzelca i dlatego zespoły z czołówki za bardzo no nie widzą go w swoich składach, natomiast wydaje mi się, że w twardych piernikach to może być czołowa postać, to może być w tak fajnie skrojonym, dzielącym się piłką zespole, jaki potrafi złożyć Subotić, gracz na czternaście piętnaście punktów, to może być jeden z najlepszych Polaków pod względem średniej punktowej, dlatego Dominika Wilczka chciałbym mieć na miejscu Torunian jeszcze jeden sezon i zobaczyć, jak on w tym Toruniu właśnie w tej organizacji jest w stanie rosnąć. Wiecie dobrze, że ta seria się wydłuża, więc jeszcze skomentuję szybko te dwa podpisy, które się już wydarzyły. Mianowicie Arik Smith wraca do Torunia po kolejnej kontuzji niestety. Natomiast Arik Smith no, błyszczał. Jest zawodnikiem, który podobał mi się. I, i, i to też jest gracz, który na pobycie w Toruniu zyskał, bo dostał naprawdę bardzo fajną, ciekawą umowę. Na pewno wyższą niż to, co był w stanie mu zaoferować Toruń. Więc warto czasami z zawodnikami utrzymywać kontakt. Warto być dobrą, zdrową organizacją, bo można kiedyś znowu czerpać z tego benefity, że taki gracz łaskawie popatrzy na, na, na was i, i będzie chciał wrócić, będzie chciał się odbudować właśnie w waszym klubie. Toruń jest zmuszony trochę do tego, żeby ryzykować. Jest zmuszony do szukania najoptymalniejszych rozwiązań pod względem cenowych, cenowym i jednocześnie, które mogą dać naprawdę dużą jakość. No i sobie jakby nie patrzeć, Smith jest takim właśnie zawodnikiem. Drugi gracz to Mateusz Szlachetka, więc mamy już dwóch tak naprawdę gości, którzy mogą grać na, piłk- na piłce w twardych piernikach. Spodziewam się, że będzie jeszcze jeden zawodnik, który będzie taką bardziej nominalną jedynką. No i Mateusz Szlachetka myślę, że będzie miał przed sobą takie wyzwanie, że będzie musiał pokazać, że no, jest w stanie jeszcze lepiej grać niż w Dzikach Warszawa. No bo przypomnę, że to jest zawodnik, który mm, no, gdzieś tam na granicy reprezentacji Polski czasami bywa, na zgrupowania, na niektórych zgrupowaniach się pojawia, w szerokiej kadrze się pojawia, więc jakby nie patrzeć, Igor Milicić patrzy na tego, na tego gracza. Oczekiwałbym, że w innym systemie niż u Krzysztofa Szablowskiego, gdzie był przez dwa lata, w systemie, gdzie jest trochę więcej gry jeden na jeden, trochę więcej improwizacji, trochę więcej gry do kosza niż wszerz boiska, że tam właśnie Mateusz Szlachetka no, złapie drugi oddech, no, takie nowe życie w niego wstąpi. Wydaje mi się, że ta taktyka, ta wizja koszykówki Suboticia pasuje do Szlachetki i, i oczekuję, że zobaczymy Mateusza, który w ofensywie będzie naprawdę jedną z wiodących postaci twardych pierników i jednocześnie, że podtrzyma dobre rzucanie za trzy punkty, to będzie naprawdę istotne i ważne. Na dzisiaj to tyle, bardzo Wam dziękuję i widzimy się następnym razem.